Witajcie w nieporadniku poświęconym hodowli slicksterów, jednym z najbardziej przydatnych zwierząt w Oxygen Not Included. Slickstery występują w trzech odmianach ewolucyjnych: długowłose slickstery, zwykłe slickstery i stopione slickstery. Najpierw przyjrzyjmy się odmianie długowłosej. Stworzenia te są najmniej użyteczne ze wszystkich trzech wersji slicksterów. Preferują one chłodne środowisko o temperaturach od zera do pięćdziesięciu stopni Celsjusza i żyją sto pięćdziesiąt cykli, czyli o połowę dłużej niż pozostałe rodzaje slicksterów. Tak jak ich kuzyni, po śmierci zostawiają one trzy tysiące dwieście kalorii w postaci surowego mięsa. Oznacza to, że slickstery są całkiem dobrym źródłem pożywienia, a standardowa hodowla o rozmiarze dziewięćdziesięciu sześciu pól powinna być w stanie wyżywić czterech duplikantów, jeżeli całe mięso ze slicksterów przerobimy na barbecue. Długowłose slickstery są jednak nieco mniej wydajne, jeśli hodujemy je na mięso, ze względu na ich długi czas życia. Długowłose slickstery odżywiają się tlenem, który spożywają w ilości trzydziestu kilogramów na cykl. Nie produkują one w zamian żadnych materiałów, jednak dają całkiem duży bonus do dekoru i to aż na zasięgu siedmiu metrów. Jeżeli jednak chcemy wykorzystać je do dekorowania bazy, dużo efektywniej jest rozmieścić w niej obrazy lub rozmnożyć shinebugi. Są one dużo tańsze w utrzymaniu, a dają podobny, a czasami nawet lepszy efekt. Prawdziwie przydatne są zwyczajne slickstery oraz ich stopieni kuzyni. Dzikie slickstery możemy znaleźć na olejowym biomie, który znajduje się blisko samego dna mapy. Panują tutaj bardzo wysokie temperatury, a atmosferę stanowi głównie dwutlenek węgla. Są to warunki idealne do życia dla slicksterów, ponieważ lubią one temperatury od pięćdziesięciu do stu czterdziestu stopni. Odżywiają się dwutlenkiem węgla, a z połowy zjedzonej masy robią ropę naftową. Stopione slickstery, tak jak ten, który zdążył już umrzeć z wychłodzenia, żyją w jeszcze cieplejszym środowisku. Preferują temperatury od stu do dwustu stopni i, podobnie jak zwykłe slickstery, żyją przez sto cykli. One również pochłaniają dwutlenek węgla, ale zamiast ropy naftowej wydalają benzynę. Są więc nieco bardziej użyteczne, ponieważ produkowany przez nie surowiec nie musi być już dalej przetwarzany dla naszych maszyn. Jeśli chcemy ułatwić sobie hodowlę slicksterów, dobrze jest postawić w ich hodowli pionową ścianę, która częściowo przegrodzi hodowlę na dwie części. Dzięki temu wszystkie zwierzaki będą siedziały blisko grooming station, co ułatwi naszym hodowcom szczotkowanie ich i poprawi morale zwierzaków oraz efektywność samych farmerów. Oswojone slickstery, tak jak wszystkie inne zwierzęta, rozmnażają się dużo szybciej. Jak sugerują preferowane przez poszczególne podgatunki warunki środowiska, rodzaj składanych jaj zależy od temperatury, w jakiej przebywa slickster. Slickster będzie składał jajka długowłosych slicksterów, jeżeli przebywa w temperaturze pomiędzy dwudziestu a sześćdziesięciu stopni.
Stopionych z kolei, jeśli temperatura wzrośnie do przedziału sto do dwieście pięćdziesiąt stopni. Jajka zwyczajnych slicksterów możemy więc otrzymać, hodując je w temperaturze pomiędzy sześćdziesiąt a sto stopni. Aby uniknąć zatłoczenia hodowli, która może pomieścić maksymalnie osiem osobników, dobrze jest zamontować w niej autosweeper oraz system odprowadzania jajek. Ponieważ stworzenia te opłaca się hodować na mięso, warto zainwestować w inkubatory, które będą dbały o to, aby jajka jak najszybciej się wykluwały, a zwierząt przybywało. Podłogę hodowli slicksterów należy wykonać z mesh tili, ponieważ w innym wypadku wydzielana ropa będzie zalegać na wybiegu. Zwierzęta mogą nawet utopić się w niej. Jest to częste zjawisko w zamkniętych komórkach, w których naturalnie potrafią zrespić się slickstery. Pochłaniają one dwutlenek węgla i generują coraz więcej ropy. Najczęściej kończy się to wyczerpaniem zapasów dwutlenku węgla, ponieważ produkowanej ropy jest tylko połowa tego, co dwutlenku węgla, który pochłaniają, więc nie zapełnią całej tej przestrzeni ropą. Jeżeli jednak przestrzeń jest dość płaska i niezbyt wysoka, mogą one wygenerować tyle ropy, że zacznie wchodzić na najwyższą kratkę, a wtedy nie będą mogły oddychać i zwyczajnie utopią się w wyprodukowanej przez siebie ropie. Slickstery do życia potrzebują dwutlenku węgla. Jak już wspomniałem, występuje on naturalnie w biomie, w którym żyją, jednak aby prowadzić regularną hodowlę, będziemy potrzebować stałego źródła tego gazu. Na szczęście wiele maszyn, które wykorzystują produkowaną przez slickstery ropę, jednocześnie produkuje również dwutlenek węgla. Produkowana przez slickstery ropa może zostać wykorzystana, jeśli przepompujemy ją do rafinerii, która pompuje benzynę oraz gaz ziemny, a ta trafić może do generatorów spalających benzynę oraz takich przetwarzających gaz ziemny. Generatory spalinowe podczas swojej pracy produkują duże ilości dwutlenku węgla oraz zanieczyszczoną wodę. Generatory na gaz ziemny również produkują dwutlenek węgla, jednak zamiast uwalniać go do atmosfery, zwyczajnie wypompowują go rurami. W obu tych przypadkach maszyny produkują dużą ilość gazu, który następnie może zostać spożyty przez slickstery i ponownie stać się paliwem. Dodatkowo maszyny te produkują ciepło podczas swojej pracy, dzięki czemu będą one utrzymywały wysoką temperaturę wewnątrz biomu. Pamiętajcie jednak, aby budować je ze stali lub przynajmniej złota, aby nie niszczyły się podczas swojej pracy. To samo dotyczy kabli i rurek. Trikiem, który pozwoli nam zawsze odprowadzić z maszyn dwutlenek węgla, jest zanurzenie wentów w cieczy. Zwyczajne wenty przestają wypuszczać zawarty w rurach gaz, jeżeli ciśnienie przekroczy dwa tysiące gramów na kratkę.
Wenty wysokociśnieniowe potrafią jednak uwalniać gaz aż do ciśnienia dwudziestu kilogramów na kratkę. Ciśnienie to nie musi jednak być ciśnieniem atmosferycznym. Wystarczy wylać małą ilość dowolnej cieczy, aby wenty, które są w niej zanurzone, przez cały czas były w stanie uwalniać gaz. W tym akurat wypadku uwalniają one tlen, aby było widać, jak wydostaje on się z rur i unosi do góry. Jeśli zamiast tego podłączylibyśmy dwutlenek węgla, moglibyśmy tutaj doprowadzić do powstania dowolnie dużego ciśnienia, które zapewniłoby slicksterom pożywienie na całą grę. I to już wszystko w tym nieporadniku. Dajcie znać w komentarzach, jakie zwierzęta chcielibyście, abym omówił w następnym materiale.